Siema. Znowu będę nagrywać. Tak jest, znowu. Totalnie mi się wcale nie nudzi. Po prostu chcę coś nagrać. MiSide jednak nie będzie. Przepraszam was, że nie będzie MiSide, ale ponieważ w sumie będą lekkie opóźnienia w MiSide. Dlaczego? Otóż, że miałem za cicho mikrofon i muszę to nagrywać jeszcze raz. <laughs> Naprawdę, miałem tak cicho mikrofon, że nie dało się tego ten. Ale teraz mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i że chociaż trochę głośno. Jestem sam. Sam jestem, więc nie wiem z kim rozmawiać. Dzisiaj sobie postanowiłem, że przejdę sobie Granny. Czemu? Bo tak. <laughs> Bo tak. Przejdę Granny po prostu. Włączmy sobie naszą kochani Granny no i zobaczmy, czy cokolwiek tu wyjdzie. Na jakim trybie zagrać? No, na Extreme. Nie no, dobra. Dawajcie 20 łapek w górę i lecimy Granny Extreme. Dawajcie. Granny Extreme. Dzisiaj będzie taki hardzik. Jeśli nie przejdę dzisiaj harda, to ja się chyba zesram momentowo. Klawiaturę damy na bok. Oh my god. Głośno jest ta gra, naprawdę. Widzę, że grałem już na easy. No to hardzik. No i hardzik, polubię akurat bardzo hardzik. Muzyka. Nightmare, no dobra, Nightmare nie. Muzykę włączę, żeby... Która będzie mnie to wkurzać. Pomijmy początek, widzę, że już mam dużo FPS-ów, 300 FPS-ów, no ale nie jest aż tak źle. Zazwyczaj mam 400. <laughs> Ale co poradzę, no. Tak już bywa. I ktoś się mnie pyta w komentarzach, znaczy w sumie na moim kochanym Instagramie ktoś się pyta, dlaczego ja mam tak ciemną kamerkę. Bo tak! Wy lubicie naprawdę widzieć moją spasioną, brzydką mordę, więc macie. Chcieliście, to macie. Jak chcecie, to mogę zrobić takie oświetlenie, o. Że jestem <laughs> Dobra, nie no dobra, tam, bo mnie to będzie ślepić. Dzień pierwszy. Stół, trochę długo się ładowało coś. Chyba dlatego, że presety się ładowało. Jaki preset? Uwaga. Nie, nie preset trzeci. A jak będzie piąte, to jest, też będzie git. Bierzemy to. Coś mi przyciski nie ten. Czekaj, aż babka przyjdzie.
No bo ja się trochę ściszyłem. Ona zrobiła sobie hałas. ZW. Idę na szybkie ZW, więc zaraz wracam. No, no, no. Motherfucker. A wpierdoli bułkę, whipa szedłem do górkę. Bardzo dobra, wpierdoli bułkę, whipa szedłem do górkę. Znowu coś pijem. Też bym nie nazwał grubasem, ale no jest obiad, to dopiero wpierdalam obiad. 16:36, a ja wpierdalam dopiero obiad. Gorąca. <laughs> Aż mi łzy poleciały. Zajebiste, ale... Dobra. Jak babka dopierdala. Pierdnijmy podłogą. Prąd.
I see you.
I'll come to kill you. O, Jan. Fajny press tam się trafił akurat. Mam od razu... O! Weapon key mamy. Mamy weapon key, więc jest bardzo dobrze. Bardzo dobry, że jak to powiem, speedrun. Tutaj sobie pójdę, tędy będzie szybciej. 30 sekund. No to nie jest aż tak źle. Sprawdźmy, czy tu coś nie ma. Cokolwiek ma dla nas. Rastyki. Rust. Rastyki zbytnio nie potrzebuję. Mamy iPhone'a. Dobra, iPhone'a zrobimy iPhone. Dobra, no to pewnie przyjdzie. Teraz. Więc szybko uśmiercimy. Mapka dead. Dave. <laughs> Mouse.
Cyk. Trzeba znaleźć książkę. Książka pewnie będzie w salonie. Młotek trzeba znaleźć. Chyba uciekniemy nowym przejściem, co wy na to? Jak mamy uciekać nowym przejściem, no to trzeba znaleźć pierwsze co to książkę. To jest najważniejsza książka. Czy... O, dobra, no to przyjdzie, dobra. Żeby tędy przyszła, jak tędy przyjdzie, to jest gej. Czy lesbijką. Dobrze, że ona to idzie. Bardzo dobrze. <coughs> O Jezus. Przepraszam, że kicham do mikrofonu. Przejrzałem podłogą parę razy. O, mamy książkę. <gasps> Jezusie! Jakie to jest głośne. To ale ja się wystraszyłem. Babka mnie wystraszyła. To głośno jest, Boże drogi. Muszę to ściszyć. Jeśli ktoś też ja, to smacznego życzę. Apka. Apka. Lewandowski. No wpadł w pułapkę? Okej. Można i tak. On się też sobie samo zabija, bo wpadł w pułapkę. To było głośne. Przepraszam za to, że wasze uszy pizgnęły. Ale no, przepraszam was. Lisowski nie zna tego triku. Haha, i co, Lisowski? Nie znasz tego triku? No, to przyjdzie. Gdzie?
Babka! I'm coming to kill you. Już tu? Idzie, pa. Założyłam suczkę. Dobra. Się nie spodziewasz? Dobra, nie zapierdzielę. No i chuj. <laughs> Dead. <laughs> Leżeć, kurwa. <laughs> A ta słyszałem, że wypuściła... Posuń się, babka, posuń. Słyszałem, że ona już wypuściła klucz, więc bardzo dobrze, bo się nam to przyda. Dziękuję za klucz. Potrzebuję kuszę. Babka, tu jesteś. Mandat. <laughs> O. Myślałem, że spadłem i się umarłem, czy coś. Czasem mam takie lekkie ścinki, nie wiem czemu. Ściny. Dobra, za pierwszym razem się, że nie trafię. Mięso, mamy Filipa. Oj, biedny Filip. Współczuję Filipkowi. Dobra. Kruk ma rastyki, który potrzebujemy. Biegnie tu. To moja kakaszka. Weźmy tam tym mięsko. W sumie na razie mi się nie przyda, ale tam je tutaj. Pułapka mi się przyda. Powalniemy na tamtą suczkę. Czyli na Granny. Babci. Babuszka. Babka. Dobra. Babka jak to będzie szła, to damy jej pułapeczkę. Ona będzie tu na pewno szła. Zróbmy hałas.
Wy se chyba jaja robicie. Dobra, jest. Uff. Już myślałem, że straciłem to na zawsze. Dwójka, z czego to dobrze pamiętam, to nie? Dwójka. Ja się ciebie nie boję. Jeśli ktoś ma arachnofobię, to to nie jest gra dla niego. To nie jest mi do niczego potrzebne, wiecie? Ja się ciebie nie boję. Dwa. Tego nie potrzebowałem! <laughs> Ale szanuję, że mi to w ogóle daliście. Jak chcę jeść, bo jestem głodny jak... Dobra, sprawdźmy presety. Wszystkie presety. Presety. Wiem. Main preset numer 1. Mogę sprawdzić, jakie to są presety? O! To nie jest ten preset. Jak nic, to nie jest ten preset, który ja sprawdziłem. Pierwszy preset. To nie jest ten preset. Sprawdźmy drugi preset. To jest preset. To jest ten preset. To jest preset drugi. Dobra, tak. Czyli padlock key tutaj. Weapon key tu. I potrzebujemy Co potrzebujemy? Potrzebujemy wszystko do tego. Kruk jedyny jest tu. Młotek gdzie jest? Młotek, młotek, młotek. Młotek, młotek, tu idzie. Jest w tym, dobra. Zawsze się sprawdzę presety. Preset drugi to nie jest aż taki zły preset. Nie ma. One second. Mam nadzieję, że mój kochany montażysta, na którego płacę, mi zmontuję ten odcinek na czas. Nie, to się troszeczkę wkurza. Ty babka jesteś szybko, ty! Sprawdzam moje presety w ogóle jeszcze. Dobra. Powiedzcie mi, co jest w tym wentylatorku. W wentylatorku co jest, powiedzcie mi. A gdzie jest... Mamy shotguna w takim razie. Okej, mamy rastyki. Mamy nożyce. I to jest tu. Mamy wszystko. Generalnie. A gdzie jest do pająka? Pająka jest tutaj. Dobra. Mamy to. Gdzie ta babka? Też babka.
Dobra, babka spierdala, bo ja chcę. Dym. Po co mi młotek? A, młotek był i tam, tu. No ale po prostu co tak zrobić? O, tu przyjdzie, dobra, dziękuję. Chaos jest. Nie, młotek potrzebuję właśnie. Dobra, połam się całkowicie. Dobra, idziemy. <clears throat> Dobra. Pohałasujmy w ogóle tutaj. O. No jest. Pff. Babka, posuń się. Teraz idziemy do tego, po pająka i mięsko musimy znaleźć. Musimy żyrcie znaleźć. Podoba mi się to, po prostu tak akurat drugi się trafił. Musiałem go szukać. Dobra, babka to jest. Babka! Babka, o. Dobra, idziemy. You're dead. Mogli surprise? Daj! Dobra, teraz można iść na górę. Otworzysz to i pójdziemy po mięsko i mi oddamy mięsko. Myślę, że będzie git. Pajączek będzie mieć mięsko. A jak nazwie? Piszcie w komentarzach, jak chcecie nazwać, żeby pająka nazwać. Jak nazwać pająka? Jak byśmy nazywali pajączka? Bo mamy kościotrupa Filipa. No i jeszcze potrzebujemy kogoś. Plank? Jaki plan? Dawajcie. O, cześć babka. <laughs> Zamknij mnie przed nosem drzwi. <laughs> No tak tu przyjdzie. Nie ma jaj. Wiem, że nie ma jaj. No i tak tu przyjdzie. Rzucę to.
A, po mięso przyszedłem. Zastanawiam, po co ja tu przyszedłem. Po mięso. A, babka się zamroziła. Elegancko. Ła! Babka! Coś się zrobiła. Hamowo jedno. Dobra, no to co? No to i idziemy nakarmić tego, znaczy nakarmimy pajączkę i nakarmimy ptaczka, no i... No już mamy przejdziemy grę, na spokojnie. Bez żadnego ale. Jeszcze kurwa to zanieść tam. Ale ty możesz się posunąć? Jak ja kocham tę grę. Mięsem. Babka tu idzie. Jak to powiem, troszeczkę się zestresowałem. Nie wiem, czy babka przypadkiem nie zamknąć w saunie. Założyłem, że babka, wiesz, zamknięta w saunie, to dłużej ona jest w trybie tam uśpienia. Jest dłużej. No to logicznie, bo jest zamknięta wtedy. Dobra, babkę trzeba tu przywołać. Znaleźć babeczkę. On tu przyjdzie zaraz. Ty, ja mam pomysł. Ja spierdolę. Dobra. Teraz tak. Raz, dwa, trzy. No. Kurwa. Dobra. Idziemy do pana Kruka. Ona tu mnie zgubi. A jakby mnie nie zgubiła, to mam dla niej niespodziankę. No to przyjdzie. No, słyszę, że już dead. <laughs> No i dobra, no i przeszliśmy grę praktycznie. No jelo. No to już mamy przeszliśmy grę. Ez.
Tylko tam zanieś i tyle. No i jesteśmy w domu. 360? To się nagrywa? Da, to się nagrywa. Nie, to do mnie pisze. Raverus admin. Kurwa. Ni. Dobra. To chyba tu przynoszę wszystko. Ja tu wszystko przynosił. Szkoda, że nasza postać nie ma takiego czegoś, że kilka naraz przedmiotów nie wiem, bierze. Tylko musi pojedynczo brać. Trochę wkurzające jest, nie powiem, że nie. Dobra, ona poszła tu. Więc możemy spokojnie iść. Wraca się. Dobra, póki mnie nie widzi. Pójdę tędy. No zauważyła mnie nareszcie. Boże drogi, ile można było. Jezus. Mogę spokojnie przejść. Dziękuję. No dobra. Szczęścia zdrowia wam życzę. To jest. Że S win. The end.
Zol. No i to wszystko. Dwa. Mam taką adrenalinę, że mam ochotę. Mam ochotę przejść sobie Extreme. Ale zostawiam to na osobny odcinek. Więc to wszystko na ten odcinek. Był to nudny odcinek. Nie wiem, jak nazwać ten film, po prostu przeszedłem granny na hard po prostu. Ja się z wami żegnam. No i pa pa.